Jak dokładnie działa sprzęt robiony przez Advantest? Produkty funkcjonują na zasadzie symulacji warunków, w jakich układy scalone mają pracować w rzeczywistych urządzeniach. Urządzenia od Advantestu generują szereg różnych precyzyjnych sygnałów elektrycznych, które to poddaje się właśnie testowanemu układowi. Sprawdzane są takie parametry jak na przykład napięcia progowe, jak czasy reakcji, jak marginesy błędów, jak odporność na zakłócenia. No i producenci półprzewodników chcą korzystać z takich produktów, jakie daje Advantest, bo chcą mieć pewność, że każdy wyprodukowany przez nich komponent został poddany rygorystycznym testom jakościowym. A dzięki tym systemom można znaleźć błąd już na wczesnym etapie produkcji. W efekcie takie testery Advantestu są kluczowe w zapewnieniu, że półprzewodniki, które trafiają do masowej produkcji, spełniają oczekiwane przez producenta standardy. Spółka więc w oczywisty sposób będzie korzystać i korzysta na boomie inwestycyjnym w sztuczną inteligencję i w centra danych, no bo to generuje większe zapotrzebowanie na półprzewodniki, a to z kolei generuje większe zapotrzebowanie na systemy do testowania.